10 stycznia o godzinie 17:40 na stanowisko kierowania Państwowej Straży Pożarnej Komendy Miejskiej w Gdańsku wpłynęło zgłoszenie o pożarze na terenie szpitala dziecięcego przy ulicy Polanki. O godzinie 17:41 na miejsce zdarzenia zostały zadysponowane zastępy w dużej ilości, bo 9 jednostek Państwowej Straży Pożarnej. Pierwsze zgłoszenie dotyczyło pożaru budynku szpitalnego, a więc wiadomo, że mogliśmy mieć do czynienia z dużą ilością osób, w tym przede wszystkim dzieci. Pierwsze zastępy na miejsce zdarzenia dotarły o godzinie 17:49. Już wtedy dowiedzieliśmy się, że na szczęście nie mamy do czynienia z obiektem, który jest w eksploatacji, tylko obiektem opuszczonym, przeznaczonym do remontu, tak jak przed chwilą pani dyrektor nas poinformowała. Przystąpiliśmy do działań ratowniczo-gaśniczych, działaliśmy w natarciu, działaliśmy w obronie. Łącznie w działaniach ratowniczo-gaśniczych brało udział 27 strażaków. Działania zakończyliśmy dopiero o godzinie 12:40. Ostatnie zastępy Państwowej Straży Pożarnej w dniu dzisiejszym zjechały o godzinie 1:06 do koszar.
I powróciły na miejsce.
I powróciły na miejsce. Nasza dzisiejsza obecność związana jest przede wszystkim z prowadzonymi postępowaniami dochodzeniowymi przez policję. Na prośbę policji przybyliśmy na miejsce, aby wykorzystać tutaj nasz podnośnik, aby umożliwić policji prowadzenie ich postępowania.
Tak, tam jeszcze coś się tliło, tak? Rozumiem, że
Tak, przy okazji okazało się, że jeszcze zostały małe zarzewia pożaru na drewnianej konstrukcji dachu i w tej chwili to dogaszamy i pomagamy policji.
to akcja typowa, nietypowa, to mówiono, że budynek drewniany, ogień bardzo szybko się rozprzestrzeniał, z drugiej strony no właściwie tylko dach chyba ucierpiał. Jaka jest skala zniszczeń w waszej ocenie, co udało wam się zobaczyć i na ile była to nietypowa akcja?
Dowódca akcji przybyły na miejsce zdarzenia ocenił, że około 1/3 przekrycia dachu pali się otwartym ogniem. Obiekt zabytkowy, tak z reguły to bywa, budowany w technologii, gdzie wiele elementów konstrukcyjnych jest drewnianych, a więc przez te elementy konstrukcyjne, przede wszystkim przekrycia dachu, pożar rozprzestrzeniał się, ale tak jak widać na załączonym obrazku, pożar tylko ograniczony został do przekrycia tego dachu, który no, niestety uległ całkowitemu spaleniu.
Jak skala zniszczeń, czy ktoś ucierpiał? Jakby pan ocenił skalę zniszczeń? Nie wiem, 2/3 dachu, czy w środku? Nie byliśmy tam, proszę nam powiedzieć.
Po całej akcji ratowniczo-gaśniczej będzie można ocenić skalę zniszczeń. To będą musieli dokonać biegli w zakresie budownictwa. Dla nas na dzień dzisiejszy obiekt Nie ma możliwości bezpiecznego przebywania, nie wpuszczamy tam nikogo poza, tak jak wcześniej mówiłem, policjantami, którzy prowadzą postępowanie. I wolałbym się nie wypowiadać na temat skali zniszczeń. Widać, że dach ucierpiał, praktycznie już jest nie do uratowania. Stropodachy czy stropy międzykondygnacyjne również w wyniku tego pożaru i przede wszystkim zawalenia konstrukcji dachu również ucierpiały, ale to dokładnie określi biegły w zakresie budownictwa.
Nikt nie ucierpiał.
Na szczęście, i to jest najważniejsze, nikt nie ucierpiał, tak jak mówiłem. Pierwsze zgłoszenie było bardzo przerażające, pożar budynku szpitalnego oddziału dziecięcego, a więc skala problemu, jaki mogliśmy tutaj napotkać, była olbrzymia. Na szczęście okazało się, że mamy do czynienia z pustostanem, żadna osoba nie została poszkodowana.
W trakcie akcji były problemy z zaopatrzeniem w wodę.
W trakcie akcji nie było problemów z zaopatrzeniem wodnym. Zaopatrzenie wodne w tym przypadku stanowił zbiornik retencyjny wody, gdzie zbudowaliśmy sobie stanowisko czerpania wody, korzystaliśmy z zestawów pływających pomp, a więc tutaj, jeżeli chodzi o wodę, nie było zgłaszanych żadnych problemów.
Tak, budynek jest wpisany do rejestru zabytków województwa pomorskiego jako XVIII-wieczny budynek. Jego historia sięgała XVII wieku. Pierwszy dwór drewniany w tym miejscu 1630 z groszami. Później już dwór murowany, również XVII-wieczny. Rozbudowywany. Ta bryła, którą dzisiaj widzimy w zarysie, to jest XVIII wiek. Też z późniejszymi licznymi przebudowami XIX i XX-wiecznymi.
No, budynek od 2008 roku, słyszeliśmy, był zupełnie nieużywany, ale z waszego punktu widzenia to duża strata.
Oczywiście tak. W poniedziałek rozpoczniemy kwerendę, jeśli chodzi o ustalenie dokumentacji, czyli ikonografia, inwentaryzację, czy były badania architektoniczne i co cennego było w środku, z jakiego okresu, i wtedy będziemy mogli też ustalić zakres strat.
Jak pan ocenia beznadziejność sytuacji?
Znaczy powiem tak, bryła budynku, jeśli chodzi o mury, wygląda stabilnie. Zaprosiłem też tutaj dzisiaj na wizytę rzeczoznawcę budowlanego, który z mojego ramienia oceni to konstruktora i mykologa. I jak tylko będzie możliwość wejścia również do budynku, do środka, wtedy będziemy oceniali stan stropów, klatki schodowej i tych elementów, które da się jeszcze uratować.
Miewaliśmy takie przypadki wcześniej, że budynek, że powiem, zabytkowy musi, to są specjalne prawa do remontów, on musi być zadbane o to, żeby był remontowany zgodnie, że tak powiem, z pierwotnym bryłą i często w takie budynki padają ofiarą podpalenia. Czy tak mogło być w tym przypadku?
Znaczy podejrzewam tylko, to są tylko podejrzenia, że jeśli budynek był nieużytkowany już od ponad 5 lat, to po prostu mogło być zwykłe zapruszenie przez, no nie wiem, bezdomnych, którzy mimo wszystko do tego budynku mogli się dostać. Bardzo proste jest wybić szybę i wejść do środka, kiedy robi się zimno. Także, ale to są tylko przypuszczenia, absolutnie.
Tu koledze chyba chodziło też o to, że w przypadku budynku opuszczonego, a zabytkowego, który jest rygorami obłożony, no korzystny bywa czasem pożar.
Na pewno mamy w skali Polski w ogóle dużo takich przypadków, że jeśli konserwator stawia zbyt ostre wymagania, to niestety budynki właśnie ulegają 6 kolejnym samozapłonom i to jest niestety no bardzo przykre i to się dzieje w skali całej Polski. Natomiast te budynki, o tym się głośno nie mówi, mają specjalne prawa, upusty w podatkach, mają prawo do dotowania z wielu źródeł, krajowych, zewnętrznych, więc jest szansa pozyskiwania pieniędzy na ratowanie takich obiektów.
Jakie są możliwe scenariusze? Rozumiem, najgorsze to zburzenie.
Nie dopuszczam w ogóle takiego scenariusza. Właśnie oglądaliśmy tutaj ten budynek już chociażby powierzchownie. Oczywiście wiadomo, że konstruktor oceni zakres tego, co się wydarzyło, jeśli chodzi o stropy i ściany. Ze wstępnych oględzin nie wygląda, żeby mu aż tak dużo dolegało. Na pewno wszystkie więźby i strop poddasza będą do wymiany. Natomiast całą resztę pozostawiam konstruktorowi do oceny i no będziemy mówili raczej o odbudowie, tak, i sposobie odbudowy, niż o rozbiórce.
No, mówiono o tym, że plan architektoniczny przygotowany, plan rewitalizacji, pozyskiwanie środków, to wszystko może opóźnić, czy wbrew pozorom wcale niekoniecznie?
Niekoniecznie. To przy sprawnej akcji to jest do zamknięcia w ciągu pół roku, tak żeby zdążyć do wszystkich funduszy jeszcze aplikować tegorocznych, które są dostępne.
Pani tutaj, nie wiem, czy pani dyrektor wspominała, że kilka lat zbierają fundusze na remont, że tak powiem, tamtego budynku, a teraz skąd pieniądze brać na odbudowanie dachu na przykład?
No, na pewno będziemy rozmawiali o tym. Budynek jest w tej chwili, nie wiem jeszcze, jak jest sytuacja własnościowa. Mówi się o tym, że jest w zarządzie marszałka województwa, teraz słyszę, że jest to spółka. No, trzeba przede wszystkim sprawdzić, czy ten podmiot ma prawo ubiegać się o dotacje bezzwrotne z Ministerstwa Kultury, z mojego budżetu, z budżetu marszałka chociażby, gdzie są środki z budżetu miejskiego konserwatora, który ma środki na dotacje właśnie na prace budowlane i konserwatorskie przy zabytkach.
To trzeba przykryć, zabezpieczyć jakoś teraz?
Bezzwłocznie. To jest konieczne ze względu też na to, że zapowiadane są już opady śniegów i mrozy, a to jest najgorsza sprawa w tej chwili, to jest ilość wody, która się pojawiła w budynku i w sytuacji, kiedy to zamarznie, to jest tak naprawdę największe ryzyko. Więc budynek powinien być przykryty chociażby prowizorycznie na okres zimowy, żeby nie postępowała jego degradacja.
Kiedy można się spodziewać oceny rozmiaru strat? Bo chyba jeszcze nie wiecie, jakiego rzędu to są straty.
Niestety nie wiemy i to dopiero w sytuacji, kiedy Straż Pożarna przekaże budynek jako bezpieczny, kiedy będzie już można wejść do środka z konstruktorami, rzeczoznawcami, wówczas będziemy oceniali, jaki jest zakres strat.
Urząd wielkości finansowej. Miliony?
Nie będę strzelał, nie sądzę, żeby miliardy, natomiast no na pewno same dachy przy tej powierzchni dachu to jest kilkaset tysięcy.
Miliardy?
Co możemy powiedzieć na temat tego zdarzenia?
Na razie niewiele wiem. Wczoraj pożar został zauważony około 17:30 i w tej chwili nie jesteśmy wpuszczeni na miejsce. Będziemy robić oględziny dopiero w momencie, kiedy w środku, dopiero w momencie, kiedy strażacy pozwolą nam wejść do środka. No, budowla grozi zawaleniem, także ja tam nikogo nie wpuszczę, sama też nie będę wchodzić.
Na czym ma polegać wasza praca? Co będziecie chcieli ustalić?
Będziemy szukać przyczyny pożaru.
To może być trudne z doświadczenia, czy...
To może być trudne, natomiast oględziny będą przy udziale biegłego. Mam nadzieję, że biegły znajdzie to po swoim doświadczeniu bez problemu.
I co dalej?
Dalej, no <laughs> najlepiej, jeżeli się okaże, że to jest zapruszenie bądź jakieś celowe podpalenie, no to oczywiście będziemy szukać sprawcy, natomiast równie dobrze mógł być to nieszczęśliwy wypadek.
Być może to nie jest dobre pytanie do prokuratora, ale to ludzie mówią, pytanie o tego typu sytuację, no wie pan, takie rzeczy same się nie zapalają, zwłaszcza kiedy są zabytkami.
Ja jeszcze nie słyszałam, co ludzie mówią.
Przypadek tutaj sprzed kilku lat obok w sąsiedztwie, Dwór IV, zdaje się.
No wie pan, to są za daleko idące dywagacje, żeby takie jakieś hipotezy wysnuwać. Ja nie wiem, co ludzie mówią, dopiero przyjechałam, widzę to, co widzę. Będzie prowadzone śledztwo.
Ten budynek był niezamieszkały.
Ten budynek był tak opuszczony już od wielu lat. Od roku 2008 nic się w tym budynku nie działo. Był zabezpieczony, zamknięty i nieużytkowany.
Rozumiem, że musieliście i tak z innej placówki przez pożar ewakuować pacjentów. Taka procedura.
Obok tego budynku jest budynek oddziału numer 1, u nas tak zwany oddział pulmonologiczny, w którym przebywało kilkoro dzieci i dzieci zostały ewakuowane do budynku numer 1, do głównego budynku szpitalnego, ale w zasadzie panowie strażacy nie widzieli jakby zagrożenia ogniowego, natomiast ewakuowaliśmy dzieci, no żeby po prostu w dymie nie przebywały, gdyby wiatr niekorzystnie zawiewał.
Czy tutaj zdarzały się podobne historie? Czy ten pożar mógł być groźny dla całego szpitala?
No, ja tu pracuję 8 lat i nigdy pożaru na szczęście nie było. Wydaje mi się, że nie było zagrożenia dla innych budynków. Budynek jest dosyć oddalony od budynków szpitalnych. Wiatru wczoraj szczęśliwie nie było, także myślę, że nie było zagrożenia.
Jaka była historia pokrótce tego budynku, jakie były plany i jak ta sytuacja wpływa na nie?
Znaczy, no, jest to budynek zabytkowy. Początki tego budynku sięgają XVII wieku. Na początku tam Był chyba hotel pielęgniarek kiedyś tam przed laty. W ostatnich latach do roku 2008 w dolnej części budynku funkcjonowała nasza kuchnia szpitalna, a od 2008 roku budynek jest nieużytkowany. Przygotowywaliśmy się do remontu tego budynku. W planach jest adaptacja tego budynku na oddział rehabilitacyjny dla dzieci i młodzieży. No zobaczymy, jak się teraz potoczy.
Jest czy była właśnie, bo teraz jest nadal, tak?
Jest, no jest, cały czas jest. No. Zobaczymy, co biegli rzeczoznawcy, no jak ocenią budynek, czy będzie trzeba go rozebrać, czy nie, no zobaczymy.
Czy budynek był ubezpieczony, czy...
Tak, tak, koleżanka wiem, że już zgłaszała ubezpieczenie. On był tak samo ubezpieczony jak cały nasz teren, jak wszystkie budynki na naszym
A wiadomo, kiedy państwo chcieli przystąpić do tych prac?
terenie. Wie pan, no staramy się o środki.
Mhm.
Myślę, że w momencie, gdybyśmy środki otrzymali, projekt jest, pozwolenie na budowę nawet mamy. Także w momencie, jeżeli uda nam się uzyskać środki, o które się staramy w tej chwili, to natychmiast byśmy przystąpili do remontu.
Te prace miały polegać na zburzeniu w całości, czy dobudowie, odbudowie, rewitalizacji?
Nie, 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 no to tak wie pan, jak budynki zabytkowe, no. Myślę, że znaczna część musiałaby zostać całkowicie od początku wybudowana. Na pewno trzeba było go osuszyć, bo wilgoć tam wchodzi, także to wszystko w projekcie jest.
W tego typu sytuacjach najczęściej, znaczy najważniejsze jest to, żeby nikt nie został poszkodowany i tak się wydarzyło, szczęśliwie.
No i no niestety, no szczęśliwie tak się wydarzyło.
Ale jakie jest Państwa nastawienie, Państwa patrzenie? Z optymizmem w przyszłość, jesteście załamani, że to się stało, bo
Wie pan, no powiem panu, że to jest tak krótko jeszcze od tego, co się wydarzyło. Jesteśmy na razie, że tak powiem, no w szoku jakimś tam. No myślę, że będziemy się starali, żeby jakieś te szkody były jak najmniejsze i żeby mimo wszystko no, odbudować.
Czy budynek miał ochronę?
Zobaczymy. Budynek był, no znaczy my mamy ochronę całego terenu. Budynek szczęśliwie stoi naprzeciwko tutaj naszej portierni, także w zasadzie ochrona całodobowa była budynku, tak jak całego terenu.
I nikt nie zauważył, że tam, nie wiem, na przykład bezdomni sypiają.
Znaczy wie pan, no nie wiem, no nie mieliśmy żadnych informacji.